Nazywam się Albert Lemański i jestem przedstawicielem firmy Fricke Maszyny Rolnicze, oddział w Mrągowie. Znajdujemy się w gospodarstwie pana Mirosława w miejscowości Cieloszka na Kurpiach w powiecie kolneńskim w województwie podlaskim. Witam panie Mirosławie.
Witam pana.
Panie Mirosławie, jaki model pan wybrał?
Model przede wszystkim, żeby służył do różnych takich drobniejszych e, prac e, z turem, z siewnikiem, e, z opryskiwaczem, no i innymi maszynami. No.
Panie Mirosławie, proszę pokrótce opowiedzieć, jaki profil gospodarstwa prowadzicie, czym się zajmujecie i na jakim areale gospodarujecie?
Czyli no, profil gospodarstwa to krowy mleczne, produkcja mleczna. Chodzi o gospodarowanie, to na własnym gospodarstwie mamy sześćdziesiąt hektarów plus dzierżawa. Produkcja to roślinna, to kukurydza i trawy.
Zakupił pan ciągnik sześć R sto dwadzieścia, ale jak dobrze wiem, nie jest to jedyna, nie pierwsza maszyna John Deere'a w pana gospodarstwie.
Pierwszy zakup to był w dwa tysiące szóstym roku takiego mniejszego ciągnika pięćdziesiąt siedem dwadzieścia też z turem. W późniejszym czasie, no to też siedem lat temu, w dwa tysiące siedemnastym roku zakupiony R dwieście piętnaście.
Wybrał pan model sześć R sto dwadzieścia z ładowaczem John Deere'a, model sześć cztery trzy R, wyposażony w pakiet technologiczny. Mamy w tym ciągniku ładowacz z wagą, który na pewno pozwoli, e, usprawnić, e, niektóre prace, które tym ładowaczem będzie pan, e, nim wykonywał. Dodatkowo traktor jest wyposażony w przekładnię Autopowera pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, która pozwoli na szybkie przejazdy między polami, a także usprawni wygodę pracy tym ciągnikiem. Dodatkowo, jak wiemy, zdecydował pan się na cały pakiet rolnictwa precyzyjnego, poczynając od autotraka, kontroli sekcji. Czym tak naprawdę będzie pomocny dla pana ładowacz, który jest wyposażony w wagę? Do czego będzie pan go wykorzystywał?
No myślę, że na pewno do, do jakiegoś tam zwozu belek, e, sianokiszonki, wtedy będzie wiadomo, ile te bele ważą i tak dalej, nie? Do załadunku dodatków takich do T M R-u, e, powiedzmy jakiegoś tam muta czy, czy wysłodki.
Wtedy wiadomo ile, ile tego się kurczę na łyżkę wzięło i, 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 i zadaje do, do paszowozu, nie? No myślę, że też do, do jeszcze różnych rzeczy. No wiadomo, że jakieś tam zakup słomy, zakup innych rzeczy, wiadomo będzie jaka to jest waga tego, jak ktoś tam przywiezie. No, gdzie można jakieś tam pasze, które będzie się tam jakoś szykować, czy tam dalej do tego można to zważyć, ile, ile będzie, nie? Nawozy też do przeważenia, jeżeli tam się przyjdzie coś zmieszać, czy tak dalej, nie? Tutaj też wiadomo, ile będzie to tych kilogramów, czy do, do zasypane do siewnika, nie?
Ciągnik dos- doposażyliśmy również o e, przedni wałek W O M z przednim tuzem, czyli jak naprawdę będzie wiadomo, będzie wykorzystywany przy kosiarkach zapewne.
No zapewne tak, no przedni W O M jest do różnych rzeczy, bo można coś tam zawsze wałek czy, czy zapiąć do, do rozwalania kryzmy, czy, czy do wymieszania jakiegoś szamba też na przedni tuz. No, myślę, że to jest e, przydatne do, do wielu innych rzeczy.
Panie Mirosławie, w takim razie życzę bezawaryjności, wszystkiego dobrego i liczę na dalsze zakupy w naszej firmie, no i żeby pan postawił na markę John Deere w dalszej perspektywie e, czasu. A jak wiemy, trochę tych traktorów tej marki pan ma. Także powodzenia.
Dziękuję bardzo i myślę, że, że tak będzie.